Zima to pora roku, kiedy to więcej jak zazwyczaj powinniśmy pomagać pozostającym na wyspach ptakom. A spacery na plażę czy choćby Wybrzeże Władysława IV są ku temu najlepszą okazją. Niebawem do konkretnej pomocy ptactwu włączy się Wydział Gospodarki Komunalnej i Środowiska Urzędu Miasta, który zamówił już 650 kg specjalnej ziarnistej mieszanki, która niebawem zostanie dozowana m.in. dla królewskich ptaków, łabędzi zimujących na plaży.
Chociaż specjaliści twierdzą, że generalnie ptaków nie powinno się dokarmiać. Nie powinno się w ogóle dokarmiać ich w ciągu całego roku, nie tylko kwestia to jest tego najcięższego okresu zimy. No ale to jest <clears throat> taka teoria, która myślę, że w naszych warunkach świnoujskich nie do końca się może sprawdzać, bo mamy tutaj w Świnoujściu łabędzie, które tak naprawdę dokarmiane są cały rok. Ludzie chodzą po plaży, coś tam wyrzucą, jakiś kawałeczek chleba, czymś zawsze dokarmią te ptaki. I one, kiedy przychodzi jesień, zatracają zupełnie swój instynkt, stają się bardzo bardziej leniwe, nie poszukują pokarmu, liczą na ten pokarm, który my im dajemy.
Widziałem, dokarmia pani całą menażerię ptasią, bo i kaczki, i łabędzie, i mewy.
Tak, tak, tak.
Codziennie pani to robi?
Prawie że codziennie, ponieważ no, jestem osobą samotną i nawet jak kupię pół chleba, to też jest za dużo, także a nieraz kupuję specjalnie kilka tam. Zawsze w tych sklepach chodzę tutaj, tych dwóch prywatnych, jest pieczywo później takie przecenione, ponieważ to nieraz biorę dwa, trzy bochenki właśnie po to, żeby przyjść się nakarmić tu.
Mhm. I tak się pani lituje nad tymi naszymi ptakami królewskimi, nie tylko.
No trzeba, bo przecież one później tak jest fajnie w lecie, jak się przyjdzie posiedzieć czy tu, czy nad morzem. No każde żywe stworzenie musi jeść, żeby przeżyć tą zimę, przetrwać, tak jak i my.
Mhm. Dziękuję bardzo.
No, także ja nie jestem osamotniona, bo przychodzą inni też. Ja często, gęsto widzę właśnie ludzi, którzy przychodzą i...
Czyli inni mieszkańcy też zaglądają tutaj.
Oczywiście, oczywiście.